Dlatego też Rada Miasta Bydgoszczy wnioskuje do Rządu Rzeczypospolitej, a w szczególności Ministerstwa Infrastruktury, o wpisanie realizacji trasy S5 na odcinku Nowe Marzy Żnin Gniezno na listę projektów do realizacji do 2013 roku. Projekt, Panie Przewodniczący, zgłaszam w imieniu Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Pragnę również oświadczyć, że jesteśmy otwarci na ewentualne korekty, zmiany stylistyczne w tym projekcie. Tradycyjnie, jeżeli Pan Przewodniczący wyrazi zgodę i Wysoka Rada na wprowadzenie tego projektu dzisiejszego porządku obrad, to proponuję powołanie krótkiego zespołu redakcyjnego, tak żeby Rada to stanowisko mogła dzisiaj przyjąć. Sprawa wydaje się absolutnie ponadczasowa i ważna, nie boję się powiedzieć dla pokoleń. Uważamy, że Rada Miasta w tym względzie powinna zająć stanowisko. Bardzo proszę o wprowadzenie tego punktu dzisiejszego porządku obrad. Dziękuję bardzo.
Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu oświadczenia Rady Miasta? Poprosimy o wyniki. 22 osoby są za przyjęciem treści oświadczenia. Głosów przeciwnych nie było. Jeden głos wstrzymujący. Dziękuję Państwu uprzejmie.